Trzeci odcinek ślubu od pierwszego wejrzenia zaczął się chronologicznie podobnie do tego drugiego, czyli ślubem pary poznanej w poprzednim odcinku. Tutaj co prawda jeszcze nie doszło do przysięgi, a państwo młodzi dopiero co się zobaczyli. No pan młody to widać, że przepadł, bo nie mógł przestać się uśmiechać na widok małżonki. Za to pani burmistrz z Ogrodzieńca postanowiła zarzucić dla odmiany kilka ciekawostek o przesądach, w tym, że pan młody brał pannę młodą na ręce, żeby złe duchy nie dostały się do niej przez stopy. Dorota zadbała o tym wcześniej, idąc do ślubu w trampkach. Kolejny dotyczył tego, czy rąbek sukienki panny młodej nie położył się na bucie pana młodego, bo wówczas będzie on pantoflarzem. Wyliczanie przesądów zakończyła tym, że gdyby pan młody widział suknię przyszłej małżonki przed ślubem, przyniosłoby to pecha, a ci państwo młodzi zdecydowali się w ogóle się nie widzieć przed ślubem, więc pecha nie będzie. Pani burmistrz się wyrabia na gwiazdę T V N-u. Dorota zeskoczyła na ślubie i tuż po przysiędze zapewniła, że będzie nosiła nazwisko męża, do czego większość kobiet w eksperymencie podchodzi z rezerwą. Pan młody tak się zmieszał tym gestem, że też chciał nosić nazwisko męża. Po wymianie obrączek i podpisaniu aktu małżeństwa po raz ostatni swoim nazwiskiem państwo młodzi udali się na wesele. Zanim to jednak nastąpiło, Piotr złapał filigranową żonę i przeniósł ją na rękach przez próg zamku. Jadąc na salę weselną, Dorota zagaiła Piotra, czy nie ma jej za złe, że wzięła sobie jego nazwisko. Piotr wyznał, że ucieszyło go to, jednak widać było, że mocno stresuje się przy Dorocie. Wyznał też, że sam się do programu nie zgłosił, a zrobił to jego kolega. Zapytał żonę, czy po wycieczce od razu jadą do niego, a ona wyznała, że spakowała więcej rzeczy na taką okoliczność. Dodała jednak, że ciężko jest jej zawrócić w głowie, nie wspominając, że przez dwadzieścia dziewięć lat nikomu się to nie udało. Dorota wyznała, że mąż koił jej i jego nerwy, które zwiększyły się przy wejściu na salę weselną. Okazało się, że Piotr poprosił gości o karmę dla zwierząt zamiast kwiatów, a Dorota jako miłośniczka zwierząt i zagorzała weganka była pomysłem zachwycona. Powiedziała, że w tym momencie wiedziała, że to mąż specjalnie dla niej. Tym optymistycznym akcentem przeszliśmy płynnie do naszej pierwszej pary, a podczas sesji zdjęciowej Kamila i Agnieszki nie było niezręczności, bo oboje już dobrze czuli się w swoim towarzystwie. Kamil wyznał, że zauważył u Agnieszki trzy najważniejsze dla siebie cechy, zaś ona wyznała, że Kamil już daje jej poczucie bezpieczeństwa. Okazało się, że oboje nie lubią słodkiego i będą żreć chipsy. Teściowe obgadywały swoją latorośl, że siedzą i się za rączkę trzymają, chociaż nikt im nie każe. Mama Kamila przyznała, że Agnieszka jest najfajniejszą z jego dotychczasowych dziewczyn i znając jego wybory długo by takiej dziewczyny szukał. Goście weselni pytali ich o ich wspólną przyszłość, a Agnieszka wyznała, że Kamil zaplanował im już najbliższe szesnaście lat, a ona się na to zgodziła. Agnieszka zwróciła uwagę, że znajomi i rodzina Kamila podeszli pozytywnie do eksperymentu i uznali, że już się wkupiła w ich łaski. Oboje wraz z rodzinami uznali, że to tak jakby się znali latami i długo planowali ten niezwykle udany ślub. To wróży kłopoty. Przy torcie weselnym goście zaczęli skandować gorzko, a Kamil i Agnieszka zanurkowali w swoje jamy ustne łapczywie niczym Kasia i Paweł z poprzedniej edycji. Nie był to jednorazowy pocałunek, państwo młodzi nie mogli się od siebie odkleić. Teściowe niczym zaprawieni komentatorzy sportowi powinny dostać własną lożę, komentując każdy krok dobranej przez ekspertów pary. Twój syn to taki dobrze wychowany jest, a twoja córka taka fajna, elegancko tego, jak to nie zgrzytnie sromotnie w którymś momencie, to serio się zdziwię. Wspólne śpiewanie, tańce, no tacy są zachwyceni, aż strach pomyśleć, co będzie dalej. Ale eksperci obgadywali już trzecią wybraną przez nich parę, czyli Adama i Patrycję, którzy ich zdaniem pozytywnie wpłyną na siebie i swój sposób spędzania wolnego czasu, cokolwiek to miałoby znaczyć. Patrycję określono jako osobę komunikatywną, którą od razu się lubi. Informację o znalezieniu Patrycji męża przekazała Chorzewska, która na wstępie zapytała o jej piętę achillesową w związkach. Patrycja wyznała, że mało się angażuje i szybko wycofuje. Później przeciągając się Chorzewska wyznała, że mają już dla niej męża, na co Patrycja zareagowała wyparciem, mówiąc, że nie będzie się jeszcze denerwowała, bo nikogo nie mają, a Chorzewska kłamie. Finalnie trochę się popłakała i spociła, słysząc o mężu. dwudziestosiedmioletnia Patrycja mieszka w Warszawie i wiadomość o mężu postanowiła przekazać jako pierwszej swojej mamie. Nie budowała napięcia, tylko walnęła z grubej rury, a mama mimo, że były tam kamery, nie wzięła wiadomości córki na poważnie. Mają coś podobnego, poza piegami. Mama zapytała córkę, czy jest pewna, że chce, a po jej potwierdzeniu powiedziała, że w takim razie idą z nią. Patrycja pracuje w piekarni, sprzedaje chleb i ciastka. W rodzinie ma same kobiety, podobnie w pracy, nazywa je swoją drużyną. Dziewczyny z drużyny mają partnerów i Patrycja też chce spędzać czas z mężem, kiedy one spędzają go ze swoimi. Pyśka, jak mówi na nią mama, Z kamerami odwiedziła też siostrę bliźniaczkę, którą mocno speszyły kamery. Siostra ucieszyła się jednak jeszcze bardziej od samej Patrycji. Wyznała, że Patrycja była w długim związku z chłopakiem, który złamał jej serce, przez co nie potrafiła zaangażować się w żadną relację. Siostra wyznała też, że Patrycja ma problem z okazywaniem emocji, nie lubi, kiedy ją się przytula. Babcia podczas przymiarki w salonie sukien ślubnych kazała im szukać ojca Patrycji, co spotkało się z dezaprobatą wszystkich obecnych pań. Rodzice rozwiedli się, a ojciec urwał kontakt osiem lat temu i obecnie nie mają kontaktu. Patrycja wybrała dość skromną suknię ślubną, a babcia dywagowała, czy aby na pewno spodoba się panu młodemu. Patrycja, zapinając siostrze suknię w ogrodzieńcu, ledwie powstrzymywała łzy, które mogły zepsuć jej makijaż. Dziewczyna zaczęła się bardzo mocno stresować. Do ołtarza prowadził ją brat jej mamy, który był najbliższym mężczyzną w jej życiu. Wujek płakał całą drogę do urzędu stanu cywilnego. Patrycja nie mogła płakać, bo musiała uspokajać wujka. Niestety przed samą salą totalnie się rozbeczała. Adam z Bełżyc został poinformowany o znalezieniu mu żony przez psycholog Karolinę, która postanowiła zmniejszyć szok, wypytując go o ślubne garnitury i płynnie przechodząc do faktu, że powinien już szukać tego ślubnego. Adam tak zajął się szczegółami, że nie zwrócił większej uwagi na informacje. Adam zapytał tylko, czy nie jest nieśmiałą osobą, bo nie potrafi z takimi osobami rozmawiać, ale kiedy psycholog uspokoiła go, że nie jest, odetchnął z ulgą i wyznał, że na resztę informacji poczeka. Dwudziestoośmioletni Adam mieszka z mamą, której wyszły oczy z orbit po zobaczeniu kamery w swoim domu. Mama Adama szybko łączyła kropki i już wiedziała, co się święci. Mama przyznała, że Adam ją zaskoczył, ale jak to matka, chce, żeby był szczęśliwy, więc jeśli to jego wybór. Adam całe życie spędził w podlubelskim miasteczku, gdzie najpierw był kucharzem, a teraz jest kamieniarzem. Rozstanie ze swoją pierwszą dziewczyną wspomina bardzo źle, siedział w pokoju i całe dnie płakał. Adam garnitur postanowił wybrać sam, bez zastanawiania się. Adam do ogrodzeńca dotarł sam. Sam musiał sobie poradzić też ze spinkami do mankietów. Trochę mi go szkoda, że on taki sam tam jest. Babcia Patrycji oczywiście zwróciła uwagę trzem gościom Adama, że coś mało tych gości od nich. Ta babcia zdecydowanie przegina. Widać, że tego pana młodego też by chętnie o coś wypytała, ale za daleko siedziała niestety.
Odcinek zostawił nas w niepewności, czy Patrycja oby na pewno dojdzie do Adama, bo jej stan przeradzał się w jakiś atak paniki, ale by było jakby ślub się nie odbył. Chociaż niestety uczestnicy podobno w kontrakcie mają spore kary za nieodbycie ślubu, także nawet płaczącą postawią ją u boku tego Adama. Dajcie znać, jak na razie oceniacie szanse naszych nowych par, która z tych trzech ma największe szanse na przetrwanie, dajcie znać w komentarzach, a tymczasem bye bye.